Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Małgorzata Kulisiewicz. Kinoptycznie. Marliny. Błękitna dama w sukni z piórami, co wieczór w aureoli światła na scenie pokus i pożądań. Wyciąga żołnierzy z tunelu mroku zbawiającą piosenką. Z martwych wstaje wraz z włączeniem projektora. Jej oddech trwa, głos nigdy nie cichnie. Wewnętrzny blask i światło ekranu. Iluminacja wśród pustych krzeseł. Kończy się seans, gaśnie obraz, rozświetla ekran. W widzach iluminacja. Wracamy do rzeczywistości. Czas rozpocząć nowy reality show. Rozświetliliśmy się na chwilę. W umysłach nieco więcej mądrości, prawdy i piękna. A teraz koniec filmu. Budzimy się do niedoskonałości. Cinema Forever. Czy to już koniec? Sztuczna inteligencja zamiast scenarzystów. Jak Dracula pisze nasze dusze. Napisze scenariusz śmierci. Czy koniec? Wizerunek aktora oddany za grosze animują na ekranie i aktor nie musi już grać.
Nikt nic nie musi i człowiek nie będzie już musiał nic. W służbie sztucznej inteligencji zapomni o kinie, o duszy i o tym, jak to jest być człowiekiem. Po cichu, bez skomlenia skończy się świat. Kino zostanie w innym wcieleniu. Cinema Paradiso. Czytał Bogdan Dmowski.